Szanowni Państwo, wszystkie znaki na ziemi i na niebie mówią nam o tym, że nadchodzą święta Bożego Narodzenia. Na naszym gostynińskim rynku rozświeciły się już lampki, a z nieba spadł biały puch. Ja w imieniu redakcji Gostyninska kropka p l pragnę Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia. A w oczekiwaniu na zbliżający się nowy rok, pełni nadziei spoglądamy w przyszłość, życząc sobie i Państwu zdrowia, pogody ducha, spełnienia marzeń, zawodowej satysfakcji oraz wielu, wielu sukcesów. Wszystkiego dobrego na nowy rok.